Witam serdecznie wszystkich pasjonatów terapii dźwiękiem, a w szczególności terapii kamertonami planetarnymi. Zapewne ten filmik ucieszy absolwentów moich kursów, ale może też zachęci tych, którzy mają w zamyśle uczenie się tej pięknej metody. Dzisiaj zajmiemy się tematem bardzo często spotykanych dolegliwości, czyli bóle pleców dolnej części. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni nierzadko naprawdę mocno cierpią na tę dolegliwość. Okazuje się, że przyczyna, czyli etiologia, etiopatogeneza tej dolegliwości może być bardzo zróżnicowana, znaczy może nie tyle bardzo, ale może to być przyczyna albo wątrobowa, albo nerkowa. Czasami bywa tak, że obydwie przyczyny się nakładają. I te bóle mają charakter chroniczny, bardzo uporczywy, uporczywie nawracają i niestety, ale kiepsko poddają się jakimkolwiek zabiegom. To są dolegliwości, w których można przynieść ulgę poprzez punkty akupunkturowe. Oczywiście najbardziej popularną metodą jest akupunktura. My tutaj korzystamy z dźwięku zamiast stosowania igieł. Także zapraszam do pierwszego slajdu, czyli jak już wspomniałam, albo wątroba, albo nerki. U osób, które są w grupie wiekowej, powiedzmy w średnim wieku, najczęściej to są mężczyźni. Taką przyczyną podstawową jest stagnacja chi wątroby, czyli, jak się domyślamy, tło emocjonalne. Osoby, które się dużo złoszczą, są w permanentnej frustracji. Oczywiście to nie jest zarezerwowany problem dla średniego wieku mężczyzn, bo również i kobiety mogą być w tym stanie emocjonalnym, ale statystycznie rzecz ujmując jest częściej ten objaw spotykany u mężczyzn. Charakterystyczne jest współtowarzyszące bolesne napięcie karku, czyli obok bólów lędźwiowo-krzyżowych jeszcze występuje ten objaw, który tak naprawdę już wskazuje na to, że przyczyna jest wątrobowa. U kobiet stagnacja wątroby, szczególnie młodych kobiet, Przejawia się poprzez zespół napięcia przedmiesiączkowego, jak również bolesne pierwsze 1-2 dni miesiączki, jeżeli jest stan zastoju krwi, bo to wtórnie dokonuje się do zastoju chi, to jeszcze mogą występować skrzepowe miesiączki, ale już powiedzmy, sytuacja przedmiesiączkowego, zespołu napięcia przedmiesiączkowego jest ogromnie często spotykana. I tutaj też frustracja wynikająca z biegu korporacyjnego, z pośpiechu, z konkurencji i tak dalej, robi swoje. Tak więc to podejście, które będzie dotyczyło wątroby, jak najbardziej takich kobiet czy takich mężczyzn dotyczy. Natomiast druga sytuacja to jest osłabienie, czyli deficyt chi nerek. Najczęściej dotyczy osób już w podeszłym wieku, bo tutaj mamy do czynienia ze zużyciem esencji, czyli pakietu energetycznego, który dostajemy wraz z przyjściem na świat. No i tutaj jest jeszcze aspekt emocjonalny, lęk. U starszych osób często obserwujemy osłabienie siły woli i ten aspekt lękowy jest też często wyraźnie zaznaczony. Oczywiście to nie jest zarezerwowany zespół objawów dla staruszków, bo może być sytuacja, gdzie esencja nerek została zużytkowana w związku z nadmiernym, krótko mówiąc, korzystaniem z uciech seksualnych. Każdy wypływ spermy, jak również, to jest dotyczy mężczyzn, ale również i u kobiet, nadmierne sięganie po tego typu aktywności jest po prostu szkodliwe. Także to są te sytuacje, gdzie mamy deficyt chi nerek. Oczywiście też może być taki stan, kiedy u kogoś występuje długo, długo stagnacja chi wątroby, bo życie pełne frustracji doprowadza w konsekwencji do osłabienia chi nerek. I do tego jeszcze dochodzi seksualny ten aspekt i zużywa się esencja nerek. I to są stany, w których naprawdę te bóle pleców, dołu pleców są bardzo, bardzo nasilone. Również tu chciałam nadmienić, że zużycie esencji nerek też następuje w sposób przyspieszony przy przewlekłym braniu leków, jakichkolwiek leków, ale mówię o chronicznym braniu leków przede wszystkim.
I niezależnie od tego, jakie ktoś widzi wskazania do stosowania leków, to jest przyspieszone zużywanie esencji nerek. I teraz, jakie tutaj wybieramy interwały planetarne, bo jak już wiele osób wie, poruszam się w metodologii interwałowej, czyli dwa kamertony naraz. Jeden na jednym punkcie, drugi na drugim punkcie. Aktywuję taki kamerton i drugi również, jeden po drugim. I przystawiam stopkę na punkcie akupunkturowym, o których zaraz powiem. Czasami jest sytuacja, w której przystawiam obydwa kamertony na jeden punkt, w przypadku, kiedy albo chcę odblokować ból na przykład, albo wzmocnić dany organ. No ale o tym szczegółowo już jest na kursach, bardzo szczegółowo, bardzo dużo przykładów klinicznych. Myślę, że osoby, które podejmą tę naukę, będą na pewno zadowolone z ilości wiedzy, którą otrzymają. Także przechodzimy dalej. W przypadku stagnacji chi wątroby sięgamy po takie zestawy. Ziemia roczna z ziemią platoniczną. One tworzą ze sobą tercję, która rozprasza ból. Fantastyczny zestaw przeciwbólowy. Niezależnie od tego, gdzie jest zlokalizowany ból, myślę, że taki zestaw warto mieć. Dalej, ziemia roczna z księżycem w nowiu, a później ziemia roczna z księżycem w pełni. Jeden po drugim, bo tutaj ten pierwszy interwał z księżycem w nowiu to jest kwinta, a ten drugi zestaw ziemia roczna z księżycem w pełni to jest seksta. Także jest to fantastyczna, następująca po sobie sekwencja, w której uwalniamy zatory energetyczne i powodujemy ich niejako odpływ. No i na trzecim miejscu jest ziemia roczna z Jowiszem, bowiem Jowisz jest związany ściśle z wątrobą. Oczywiście tutaj chciałam podkreślić, że to nie oznacza, że jeżeli oddziałujemy Jowiszem, to my wyleczymy Jowiszem choroby wątroby. No tak to się nie dzieje, jak również nie dzieje się tak w przypadku jakichkolwiek częstotliwości, które uważa się za częstotliwości narządowe, bo Też jest to niezgodne z jakimkolwiek prawdopodobieństwem, ponieważ nie istnieje coś takiego jak częstotliwość narządowa. Po prostu nie ma czegoś takiego. Każdy narząd jest to hologram dźwięków i w związku z tym nie może go odwzorować jeden kamerton. Tutaj stwarzamy interwały harmoniczne, a więc interwały harmoniczne mają określone działanie, tak jak wiemy o tym, że są w muzyce konsonanse, dysonanse, no one wpływają na nas albo kojąco, albo pobudzająco i dlatego właśnie korzystamy z interwałów. Natomiast nie ma mowy o tym, żeby jeden kamerton dokonywał jakichś ukierunkowanych zmian w organizmie. Dobrze. No i teraz drugi proponowany zestaw w przypadku deficytu chi nerek to jest również ziemia roczna z ziemią platoniczną, jak już powiedziałam, uniwersalny przeciwbólowy zestaw, ziemia roczna ze Słońcem i ziemia roczna z Marsem. A w przypadku, kiedy ja w ogóle bardzo chętnie sięgam po te zestawy ze Słońcem i z Marsem, bo to są interwały, które bardzo mocno stymulują, można powiedzieć o nich, że są janginizujące, a właśnie w stanach, kiedy mamy wyczerpanie energetyczne, należy podstymulować właśnie w taki sposób, w jaki możemy to zrobić poprzez zastosowanie tychże interwałów. A teraz przechodzimy już do konkretnych punktów, po które sięgniemy. Zapraszam. Pierwszy etap to jest pobudzenie dwóch zestawów, jakby dwóch par punktów, co wykonujemy jakby na krzyż. O co chodzi? Pierwszy zestaw JC3 oraz PM62 to jest taki zestaw punktów, który uruchamia przepływ chi w Dumai, czyli tym meridianie, który jest usytuowany na kręgosłupie i biegnie wzdłuż tylnej osi ciała. I teraz otwarcie tego meridianu to jest pierwszy etap leczenia bólów pleców na jakimkolwiek poziomie. Bo my najpierw musimy uruchomić przepływ przez kręgosłup, a dalej dokładamy punkty, które już są uzależnione od tego, jaka jest etiologia, może jakie są dodatkowe jeszcze problemy. I teraz, jeżeli chodzi o strony, które pobudzamy, to przyjęły się w piśmiennictwie, bardzo wielu jest autorów, którzy podają te strony i jakby w sposób przeciwny do innych, którzy podają drugie strony. I ja w pewnym momencie zauważyłam, że powiedzmy dominująca posiłkuję się tym, co znajduje się w piśmiennictwie najbardziej takim fachowym, popularnym, ale fachowym. Natomiast w przypadku bólów pleców, bólów kręgosłupa używam obustronnie tych par. Obustronnie, niezależnie od tego, jaka jest płeć. I obserwuję, że to jest właściwy kierunek. Także tutaj, jeżeli chodzi o te strony dotyczące punktów, może się różnić opinia od akupunktorzysty do akupunktorzysty, bo to jest taki temat, który nie jest ustanowiony w sposób jednoznaczny. My tutaj będziemy, ja proponuję po prostu sięgać po punkty najpierw po stronie powiedzmy JC3, czyli JC3, który się tutaj znajduje, tak, w tym miejscu, i PM62 pod dolną kostką zewnętrzną stopy i robimy to na krzyż. Jeżeli jest lewa ręka, to prawa noga, a później przechodzimy na drugą stronę, czyli prawa ręka i lewa noga. I ja mam zwyczaj stosowania takiej stymulacji 3-4 razy na punkt. To jest pierwszy zestaw, a drugi zestaw, który po tej stymulacji zachodzi, to jest zestaw W3 oraz S7. I stosuję dokładnie też tak samo. Jeżeli jest S7 po prawej, to po lewej W3, a jeżeli jest S7 po drugiej stronie, to W3 też po drugiej stronie. I tak samo przenoszę się na drugą stronę i wykonuję dalej tę samą stymulację tych samych punktów, tylko że po przeciwnych stronach. Jeżeli chodzi o przypadek, kiedy jest deficyt chi nerek, może ja to przybliżę, to wtedy tym zestawem drugim jest S7 i N4. Jak widać, S7 jest użyty w obydwu przypadkach. Ja tu chciałam podkreślić, że S7 jest bardzo silnie działającym analgetycznie, punktem bardzo silnie działającym analgetycznie i przeciwskurczowo. Analgetycznie, czyli przeciwbólowo i przeciwskurczowo. Dlatego ten punkt znajduje zastosowanie w tych obydwu etiologiach bólów pleców.
I teraz, jeżeli zrobimy taką stymulację po jednej i po drugiej stronie jednego zestawu i drugiego zestawu, w zależności od tego, z którym mamy do czynienia, to wtedy dopiero przechodzimy w następnej kolejności, przechodzimy do punktów, które zaraz omówię. Gdyby była sytuacja, że jest ktoś, kto łączy w sobie zarówno cechy stagnacji wątroby, jak i deficytu nerek, to wtedy stosujemy również na, powiedzmy, podczas kolejnego spotkania, czy podczas kolejnego zabiegu, który sobie wykonujemy, aby nie stosować podczas jednego zabiegu zbyt wielu punktów. Także ja proponuję po prostu na początek może być, tak jak powiedziałam, po jednej stronie i po drugiej stronie te punkty otwierające Dumai, czyli główny regulator tylny. Natomiast już podczas kolejnych zabiegów, a w sytuacjach bólów dobrze to robić codziennie, czy co drugi dzień, ale jeżeli możemy, to nawet codziennie. I wtedy byłabym raczej skłonna przyjąć taką zasadę, że jednego dnia będzie para, powiedzmy lewo, prawy, lewa ręka, prawa noga w przypadku pierwszej pary, a i druga para przeciwstawne, a następny dzień zmieniamy kierunki i to będzie najlepsza opcja. Także mamy tutaj ten zestaw punktów. Jeszcze raz JC3PM62 w obydwu przypadkach, w obydwu etiopatogenezach i druga para w przypadku wątroby W3S7 i N4S7. Także co jest ważne, że te punkty, które tutaj przedstawiłam, są łatwo dostępne do tego, żeby robić sobie samemu te zabiegi. Nikt tutaj nam nie jest potrzebny do tego. Natomiast te punkty, które zaraz przedstawię, które są punktami lokalnymi, no niestety już na plecach ani w okolicy krzyżowej niestety nie sięgniemy sobie tam. Natomiast największe działanie, największy potencjał to są zawsze punkty dystalne, to są te, które teraz zostały wymienione. I przechodzimy teraz do kolejnej propozycji punktów, a mianowicie A mianowicie w przypadku wątroby, problemu ze stagnacją chi wątroby, koncentrujemy się na 5 punktach, które leżą na poziomie pod wyrostkiem ościstym 9. kręgu piersiowego. Może przybliżę tutaj. Jak widać, to są punkty, które są ściśle związane z funkcjonowaniem wątroby i od strony łopatkowej PM47, później PM18 i GRT8 i po drugiej stronie jest symetrycznie jest to samo. Ja bardzo, bardzo często stosuję taką metodę, że na środku przystawiam jeden kamerton, a później przystawiam z boku, powiedzmy PM7, tutaj PM18, a znowu kolejna stymulacja i znowu na GRT, GRT8 i ten punkt PM47. Notabene punkt 47 jest punktem, który zakotwicza tak zwanego ducha Hun, który rezyduje w wątrobie. No bo to są takie bajki w medycynie chińskiej, które pozwalają na zrozumienie tego, jak to wszystko funkcjonuje. I tutaj również 3-4 wzbudzenia, ponieważ mamy do wyboru tych kilka interwałów, więc możemy po prostu przechodzić z jednego rodzaju interwału do drugiego i do kolejnego. Te interwały, o których powiedziałam w przypadku wątroby, jest ich 4, a więc akurat na 4 wzbudzenia, powiedzmy czterokrotnie, tak? My oczywiście nie musimy się ściśle tego trzymać, no ale tak jak powiedziałam, rozstawienie tych kamertonów pomiędzy punktami ja często stosuję właśnie na tej zasadzie. Trzeba sobie samemu później już praktykować i wyciągać jakieś swoje wnioski. Dobrze, natomiast w przypadku deficytu chi nerek to jest zestaw punktów znowu 5, które są na poziomie wyrostka ościstego drugiego kręgu lędźwiowego i mamy tutaj punkty od zewnątrz patrząc PM52, później 23 i GRT4. I dokładnie na tej samej zasadzie, tylko tyle, że kierujemy się interwałami, które tam zaproponowałam. Natomiast punkty, które są wskazane w obydwu sytuacjach, to są punkty lokalne.
I teraz GRT4 przede wszystkim wtedy, kiedy przynajmniej ja się kieruję tą zasadą, jeżeli chcę wzmocnić yang nerek, czyli płomień nerek, czyli płomień bramy życia, Mingmen, to wtedy stosuję GRT4, a we wszystkich innych sytuacjach już tylko GRT3 i ten punkt dodatkowy, który nawet nie wiem, jak dobrze się wymawia, także tutaj już nie chcę coś poprzekręcać. Krótko mówiąc, te punkty znajdują się w bardzo bliskich odległościach, bo GRT4 jest pod wyrostkiem ościstym drugiego kręgu lędźwiowego, GRT3 pod wyrostkiem ościstym czwartego kręgu lędźwiowego i pod piątką jest ten punkt dodatkowy, bardzo ważny, bardzo ceniony punkt w przypadku właśnie bólów dolnej strefy kręgosłupa. Także mam nadzieję, że przyda się osobom, które mają tego typu problemy, taka instrukcja obsługi. Jeżeli chcecie uczyć się dźwiękopunktury, to zapraszam. Mój numer, mój kontaktowy mail jest pokazany, przedstawiony poniżej. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.